Cześć! W tym nagraniu powiem Ci o bezsenności. Wymienię Ci dość sporo metod, które możesz zastosować oraz opowiem troszeczkę o klasyfikacji. Istnieje kilka kwestii, które warto jest omówić, jeśli chodzi o bezsenność, tak żeby przybliżyć Ci troszeczkę temat. To bardzo ogólna klasyfikacja, żeby nie przynudzać, ale takie podstawowe rzeczy zawarłam. Na początek wymienię kilka takich faktów, które warto jest powiedzieć, jeśli chodzi o bezsenność i zaburzenia ogólnie związane ze snem. Nie zawsze jest to taka typowa bezsenność, czasem są to zaburzenia dające taki objaw bezsenności. Ilość snu, czas, w jakim ktoś zasypia i głębokość tego snu jest indywidualna. Nie ma jakiejś tam jednej normy, tylko każdy ma swoje potrzeby. Sen w toku życia zmienia się, jego ilość, głębokość i przechodzą też różne fazy. Wiele ludzi, którzy śpią snem takim płytszym i słabszym, uważają, że mają zaburzenia snu, ale nie zawsze to jest prawda. Po prostu niektórzy tak mają, że śnią trochę płytszym snem. Często jest to genetyczne. Żeby mówić o bezsenności, powinny występować takie objawy jak trudność w zasypianiu, budzenie się w nocy. I nie chodzi tutaj o budzenie się raz na krótko, przebudzenie się i z powrotem zaśnięcie, tylko chodzi tutaj bardziej o takie obudzenie się i trudność z powrotem pójścia spać lub budzenie się kilka razy w nocy. I tutaj znaczące jest też, czy problemy ze snem rzutują jakoś na codzienne życie. Czy dokuczliwe są objawy, to, że nieprzespana jest ta noc tak, jakbyś chciała. Czy czujesz się niewyspana, rozdrażniona, zmęczona, znużona, czy dopada cię takie chroniczne zmęczenie spowodowane właśnie niewyspaniem, brak koncentracji, gorzej się czujesz. I aby zdiagnozować bezsenność, objawy takie zazwyczaj powinny występować trzy razy w tygodniu albo więcej. Większość osób cierpi na trudności związane ze snem, a na taką chroniczną bezsenność cierpi około dziesięć procent osób. Sen to jedna z najistotniejszych rzeczy. Zadbając o sen i czas spania oraz jakość, zmniejszasz ilość zachorowań i dolegliwości. Podczas snu odbywa się regeneracja organizmu. Przyczyn bezsenności jest dość sporo. Obserwuje się na przykład ostatnimi czasy po kowidzie, że ta bezsenność dotyka ludzi, którzy przeszli jakąś chorobę, na przykład takie grypowe rzeczy z gorączką.
Również stres, przemęczenie, zła dieta i jakieś stresujące właśnie wydarzenia, traumatyczne, choroby, długie stosowanie leków. Występuje też po porodzie dziecka, braku aktywności fizycznej, może mieć podłoże lękowe lub jakichś innych zaburzeń. I jeśli chodzi o leczenie takiej bezsenności, to można udać się do lekarza, skonsultować, jeśli chodzi o leki, ale warto pomyśleć o terapii, dlatego że na terapii jest to takie indywidualne spojrzenie na Twój problem, na to, z czym Ty się zmagasz, dlaczego nie możesz zasnąć i jest takie podejście indywidualne do Ciebie. Metody też są dostosowane do Ciebie. Ja tutaj opowiem o kilku metodach, wymienię ich dość sporo, ale nie wszystkim one się sprawdzą i nie dla wszystkich one będą takie wymierne w rezultatach. Czasem po prostu trzeba będzie dotrzeć do takiego czynnika, który na pierwszy rzut oka nie widać go. Być może rozwiązać jakiś problem, który jest przewlekły albo który wisi, jakiś nierozwiązany, albo traumę. Czasem jest to po prostu skojarzenie, czyli coś zadziało się kiedyś w dzieciństwie. Może to być kłótnia rodziców zawsze wieczorem, kiedy tata wracał z pracy do domu, albo któryś z rodziców nadużywało alkoholu lub jakieś inne sprawy, coś co powodowało stres, zanim poszłaś spać i twój organizm, twój mózg może gdzieś podświadomie wracać do tych uczuć, nawet niekoniecznie pamiętać tą sytuację, ale jeśli to się wydarzyło, to skutecznie może być tak, że czujesz poddenerwowanie, gdzie jest ci trudniej zasnąć. I tutaj jeśli chodzi o takie zdiagnozowanie, to ważne jest, czy bezsenność jest spowodowana przez jakieś zaburzenie psychiczne albo somatyczne, lub może też występować z jakimś problemem zdrowotnym, no a nawet może być pierwotna, czyli tak jakby bez jakiejś przyczyny. Na sen mogą też wpływać przyjmowane substancje psychoaktywne, alkohol i inne. Również bezdech senny może powodować bezsenność, choć on częściej powoduje nadmierną senność. Bardzo często powodem bezsenności jest taki nawyk, czyli wystąpiło coś w życiu, co było ci trudniej zasnąć wieczorem, zdarzyło się jakieś zdarzenie, a bezsenność weszła ci w nawyk, czyli jakby już minęło to wydarzenie, minęły skutki tego wydarzenia i nie do końca już pamiętasz, o co to chodzi, ale nawyk pozostał ten, że nie możesz wieczorem zasnąć, że wtedy się już denerwowałaś, że ten sen nie przychodzi i To zdenerwowanie powoduje, że teraz co noc, co wieczór trudno ci zasnąć. Kolejną taką przyczyną bezsenności jest używanie swojego łóżka do innych rzeczy niż sen. Jeśli używasz swojego łóżka do czytania książek, przeglądania telefonu, odpoczynku po pracy, to jest to taki sygnał dla twojego mózgu, że łóżko nie służy ci do spania, tylko tak naprawdę do robienia różnych rzeczy. Więc wieczorem jak się kładziesz i chcesz pójść spać, twój mózg nie kojarzy tego ze snem, dlatego nie wysyła takiego sygnału, że pora spania. I tutaj jest już fajny, taki pokazany sposób na to, jak zrobić, żeby łatwiej zasypiać. Czyli łóżko powinno służyć tylko i wyłącznie do spania. Tak, żeby twój mózg reagował na to, że ty idziesz spać. Bo zbliżasz się do łóżka, chcesz, już przygotowujesz się, żeby do tego łóżka wejść, kładziesz się i wtedy twój organizm reaguje, że ty idziesz spać. Bezsenność jest często objawem jakiegoś innego zaburzenia lub jakiejś choroby psychicznej. I mogą to być epizody depresyjne, lękowe, zaburzenia adaptacyjne, czyli takie, gdzie martwisz się minionym dniem albo tym, co będzie, albo rozmyślasz o czymś, masz jakąś niewyjaśnioną sytuację. Również takie zaburzenia poznawcze związane z otępieniem albo mgłą mózgową, epizody maniakalne i hipomaniakalne, schizofrenia, osobowość obsesyjno-kompulsyjna i podobne zaburzenia mają wpływ dużo na sen. I kolejną taką przyczyną i takim diagnozującym się zaburzeniem związanym ze snem jest zaburzenie oddychania podczas snu, czyli bezdech senny. Jest to taki brak oddechu albo spłycony oddech, który powoduje zmniejszenie natlenienia krwi o co najmniej cztery procent. I bezdech senny występuje tylko podczas snu, a spłycony oddech może występować tak samo w dzień, jak i w nocy. Tylko że w dzień osoba jest świadoma i, jak, i bardziej tak kontroluje swój oddech. Może na przykład wziąć szybsze dwa oddechy, a w nocy nie kontroluje tego, dlatego jest to takie bardziej dające się odczuć organizmowi. Ilość takich bezdechów sennych może w nocy wynosić nawet około trzydziestu, nawet więcej. I w tym zaburzeniu związanym z oddechem podczas snu mężczyźni częściej skarżą się na nadmierną senność, a kobiety na bezsenność, jeśli chodzi o to zaburzenie. I do diagnozy akurat tej przypadłości służy badanie poliosomnograficzne. I to jest takie badanie zaburzeń oddychania podczas snu.
No, objawy takich zaburzeń oddechowych podczas snu to chrapanie, senność w ciągu dnia, problemy z nadciśnieniem, z rytmem serca, bóle głowy, zwłaszcza poranne, niepokój w nocy, pocenie się, nawet omamy nocne, problemy z pamięcią, z koncentracją i taka drażliwość w ciągu dnia i w ciągu nocy. I do zaburzeń snu zaliczamy też nadmierną senność. I tutaj występuje albo problem z budzeniem się, albo też problem z takim nie do końca obudzeniem się. Czyli ktoś już obudził się, ale czuje się taki, jakby w połowie jeszcze spał, gdzie nie do końca się jeszcze obudziłaś i takie poczucie senności. Opowiem Ci teraz o takich ogólnych zasadach, jeśli chodzi o sen i takich zdrowych nawykach. Są one pomocne w łatwiejszym i szybszym zasypianiu oraz no, wskazują na takie bardzo istotne aspekty, jeśli chodzi o ten sen i o to, żeby stworzyć sobie takie warunki, które są komfortowe do zaśnięcia, które umożliwią też organizmowi zareagowanie, żeby łatwiej było Ci zasnąć. Podstawy podstaw to jest ciemniejsza sypialnia, dlatego że zapalając światło albo zasypiając przy włączonym telewizorze, twój mózg nie odbiera tego jako pora snu. Nie wytwarza melatoniny, albo jest to wytwarzanie takie zaburzone, dlatego że ona się najlepiej wytwarza, gdy jest ciemno. To jest taki typowy, jasny sygnał dla mózgu, że teraz jest pora na spanie, gdy jest ciemno. Kolejnym takim czynnikiem to jest przewietrzona sypialnia, czyli jak jest świeże powietrze, nie jest duszno, ta sypialnia jest tak komfortowo chłodna, dużo lepiej ci się będzie zasypiało. Zminimalizuj też takie rozpraszacze. Głównie tutaj na przykład chodzi o telefon. Jeśli on jest włączony i ktoś napisze, przyjdzie ci powiadomienie z grupy, czy ktoś napisał na przykład, nie wiem, na Messengerze albo wysłał ci wiadomość późnym wieczorem, to budząc się albo rozbudzając się i jeśli to się powtarza któryś już raz, to twój mózg i po prostu organizm jest tak programowany, że on coraz się przebudza. I później może wystarczyć ci tylko mały bodziec do tego, żeby on się przebudzał. I ten sen też jest przerywany wtedy, gdzie jest dużo uboższy. Jeśli co chwilę coś ciebie wybudza, to nawet nie ma takiej możliwości, żeby był to taki głębszy sen. Te warunki takiej ciszy, też takiego komfortu, w zależności od tego, jak ty lubisz spać, w jakich warunkach, czy tobie przeszkadzają drobne dźwięki, czy musiałoby się już naprawdę coś zadziać, ale ten telefon to jest taki dość głośny rozpraszacz, gdzie zazwyczaj choćby w jakimś stopniu on cię wybudza i później musisz z powrotem zasypiać. I ta, te fazy są przerwane wtedy.
Następną ważną rzeczą to jest kłaść się spać o podobnych porach, jeśli chodzi o codzienność, że kładąc się spać o tej samej porze, już masz taki, wyrabiasz sobie zegar biologiczny, gdzie ty masz poukładane to i twój organizm czuje, jest dzień i później jest wieczór i przychodzi ta pora i ty kładziesz się spać. I łatwiej jest mu wejść w tą fazę, kiedy ty kładziesz się spać i że ty niedługo będziesz zasypiać. Jeśli będziesz się kładła spać o różnych porach, no to też ciężko będzie się organizmowi wyregulować. No tak naprawdę nie będzie miał nawet możliwości wyregulować tej pory snu i to zasypianie na pewno będzie znacznie dłużej trwało, niż jak te godziny będą o stałej porze. Kolejna rzecz to ustal sobie, ile snu potrzebujesz i o której porze powinnaś wstać, o której chcesz wstać. I tutaj ważną rzeczą jest też to, że jak masz wolne, to staraj się wstać o tych samych porach. Wtedy też nie będziesz sobie zaburzała takiego rytmu dobowego, że na przykład jak masz wolne, przychodzi sobota, niedziela, to sobie pozwalasz spać do przypuśćmy dziesiątej, no a później od poniedziałku znowu musisz wstać na siódmą. Wiadomo, że jak śpisz do dziesiątej, to później w ten dzień będzie ci trudniej zasnąć wieczorem. Na przykład o dwudziestej drugiej, tak jak codziennie zasypiasz, albo, albo później, to już indywidualna sprawa, o której kładziesz się spać, ale wstając, tutaj jest tak dopuszczalnie najlepiej pół godziny można wstać później i później położyć się spać, żeby to nie miało takiego wpływu na to zaburzenie tego zegara biologicznego. Przejdę już może do takich metod bardzo przydatnych i stosowanych również w terapiach. Na przykład pierwszą metodą jest to, żeby kłaść się spać później niż zazwyczaj. Jeśli kładłaś się spać o dwudziestej drugiej, bo i tak mało śpisz, bo i tak pewnie nie zaśniesz, to połóż się spać, przypuśćmy o dwudziestej czwartej. Tak sobie pomyśl kiedy, żebyś zdążyła się zrobić śpiąca, zanim położysz się do łóżka. Żeby po prostu położyć się do łóżka wtedy, kiedy naprawdę już jesteś śpiąca. Ja wiem, że to jest później, że może trochę szkoda tego czasu na to, żeby chodzić, bo chciałabyś pójść spać wcześniej, ale jest to taka fajna metoda, która trochę odczarowuje to, że ty kładziesz się spać i jesteś zdenerwowana, bo nie możesz zasnąć. Trochę odczarowuje ten stres, kiedy ty nie możesz zasnąć i po jakimś czasie łóżko nie kojarzy ci się z tym stresem, z tym lękiem, że nie zaśniesz, że się znowu nie wyśpisz. Po prostu daj sobie taką godzinę, dwie godziny przedłużenia wieczoru i zrób sobie coś, co sprawi, że ten czas nie będzie stracony. Może masz jakieś dokumenty do wypełnienia, jakieś pranie do poskładania, może do poprasowania, książkę do poczytania. Po prostu znajdź takie swoje rzeczy.
Oprócz oglądania horroru, no bo to potem trudniej byłoby ci zasnąć. Ale to myślę, że będziesz najlepiej wiedziała, co tutaj ci się sprawdzi, żeby nie rozbudzać się aż tak jak, no nie wiem, oglądając horror, że później przez godzinę czasu będzie ci trudno zasnąć ze względu na emocje, jakie tam się pojawią. Ale jeśli chodzi o takie różne rzeczy, które będą sprawiały, że ten czas nie będzie stracony, to fajnie jest przeznaczyć sobie na to, zamiast leżeć po prostu i denerwować się, że nie możesz zasnąć. Zaobserwuj też swoją sypialnię, czy ona jest posprzątana, ponieważ bałagan to też jest dużo takich bodźców. Leżysz i masz dużo rzeczy, jak myślisz jeszcze tym bardziej, że a to to trzeba, a to to trzeba, tutaj porozrzucane jest coś, no to wtedy tym bardziej jest ci trudniej zasnąć, odprężyć się, zrelaksować, rozluźnić się. Kolejna rzecz to nie leż z telefonem w łóżku, dlatego że wtedy łóżko kojarzy ci się z siedzeniem przed telefonem, a przed telefonem zasnąć raczej się nie da, albo jest co najmniej trudno. Leżąc z telefonem będziesz bardziej pozbawiała siebie tego wrażenia, że to jest czas na spanie. Łóżko jest tylko do spania, a jeśli chcesz popatrzeć w telefonie, najlepiej wybrać fotel, krzesło, cokolwiek po prostu innego. Kolejną rzeczą to jest taka, żeby nie leżeć na siłę. Czy to będzie, jeśli się położysz spać o normalnej porze, czy o tej już, o takiej odroczonej, późniejszej porze, ale nie leż na siłę, że nie możesz zasnąć, ale leżysz i czekasz i czekasz. Po prostu daj sobie na przykład dwadzieścia minut, pół godziny na to, żeby zasnąć, a jeśli czujesz, że nie zaśniesz, wstań, wstań, zrób coś, zrób coś fajnego, coś, co też nie do końca nie chodzi o to, żeby otwierać kolejny nowy dzień i robić wszystko to, co za dnia, tylko chodzi o to, żeby tam wieczorem sobie porobić coś, po prostu odłożyć ten sen na później, nie leżeć w łóżku, się denerwować i przyjść do tego łóżka na przykład za dwie godziny. Sen jest tutaj też powiązany z takim życiem w ciągu dnia. Więc jak masz dużo stresu, dużo pracy, ciężkiej fizycznie albo takich bodźców, no to potrzeba ci też takiego uspokojenia siebie, myśli. I tu też zaraz przytoczę metodę na temat tych myśli, bo złość, którą na przykład czujesz, albo te myśli, które tam ci krążą, że coś tam się w pracy stało, albo coś jest takiego, co jutro możesz zawalić, albo nie zdążyć i tak dalej, no to będą ci skutecznie ten sen blokować, że on będzie trudno, żeby przyszedł. Więc na to, jakby taką metodą, to jest, można sobie wszystkie te myśli, problemy wypisać.
Weź sobie kartkę, tym bardziej jak nie możesz zasnąć, wypisz sobie to, co ci leży na sercu, na wątrobie, jak to się mówi. Wypisz sobie swoje problemy albo coś, co cię gryzie, coś, co ci ktoś zrobił, coś, co ci przeszkadza w takim zrelaksowaniu się, uspokojeniu. I następnie jak sobie to powypisujesz, to pomyśl, co byś na to odpisała, jakbyś to dostała od swojej przyjaciółki, co byś jej odpisała. I tu jest takie przełączanie się w takiego dorosłego i takie racjonalne spojrzenie na to wszystko. Czyli nie tak emocjonalnie, że jejku, co się stanie, być może to zawalę i, i co to będzie, wywalą mnie z pracy i tak dalej. Tylko tak na spokojnie, co ja mogę w tym przypadku zrobić? Jeśli nic nie możesz zrobić, no to być może trzeba po prostu poczekać, dać temu czas, sytuacja sama się wyjaśni, a być może to zależy od jakiejś innej osoby, co też można albo jej powiedzieć, albo jej nie powiedzieć. To już sama będziesz wiedziała, i jakie tutaj rozwiązania można wdrożyć. Czyli chodzi o to, że jak wypiszesz sobie wszystko, to też odpowiedz sobie z takiej pozycji dorosłego, obiektywnie patrzącego, ale z takiej przyjacielskiej. Kolejną rzeczą to jest nie jeść przed snem. Nie jeść i nie pić. I jeśli na przykład masz taki nawyk, żeby wypić szklankę wody przed snem dla zdrowotności, to wypij ją wcześniej, trzydzieści minut przed snem, żeby też dać czas, żeby ta woda się wchłonęła. No woda akurat potrzebuje bardzo mało czasu, żeby się wchłonąć, ale kolacja czy jakieś tam inne spożywanie stosunkowo wcześniej przed snem, w odstępie. Te zasady, które wymieniłam, one są ważne też pod tym względem, że jeśli leżysz w łóżku i się stresujesz, to zamiast wytwarzać się melatonina, to wytwarzają się hormony stresu. I tutaj kortyzol czy adrenokortykotropiny, czyli takie hormony, gdzie powinny być na poziomie najniższym o tej porze, powodują takie pobudzenie akcji serca, napięcia, no i to bardzo utrudnia zasypianie. Dlatego naprawdę nie stracisz aż tyle, wstając z łóżka na ten czas i zajmowaniem się czymś i powrót do tego łóżka za godzinę albo za dwie godziny, tak jak ty uważasz, czy nawet za pół godziny, niż leżenie w tym łóżku i stresowanie się, odczuwanie lęku, że nie możesz zasnąć. I w tej sytuacji też twój organizm spala zapasy glukozy przez ten stres, który odczuwasz, przez co później w ciągu dnia jesteś bardziej zmęczona. Jeśli problem jest przewlekły i trwa dłuższy czas, to w mózgu zachodzą takie mechanizmy, które są podobne do napadów lęku. Dlatego bezsenność może nasilać lęk i nawet objawy depresyjne.
A jeśli miałaś problemy z takimi depresyjnymi stanami albo lękowymi, to tym bardziej jedno z drugim może na siebie wpływać jeszcze bardziej wyzwalająco na te objawy. Kolejna sprawa to nie robić sobie drzemek w dzień, dlatego że człowiek jest tak ustawiony, że noc służy do regeneracji, a dzień do aktywności. I robienie sobie drzemek w dzień troszkę zaburza też ten rytm, gdzie później jest trudniej zasnąć wieczorem, a w dzień ta drzemka też działa różnie. Jedni potrafią się w ciągu piętnastu minut zregenerować, inni są przymuleni i no już nie są na takich obrotach jak byli, nie są aż tak obudzeni jak byli, co powoduje też takie właśnie zaburzenia tego rytmu. Kolejna rzecz to jeśli masz negatywne myśli, postaraj się zmienić je na pozytywne. I zmieniając swoje nastawienie, nie da rady zmienić sytuacji, ale twoje samopoczucie będzie inne. Czyli jak masz takie myśli, które negatywnie wpływają na ciebie, ale i tak nie wpłyną jakoś na sytuację, żeby ją zmienić, to pomyśl o pozytywnych aspektach danej sytuacji. W każdej sytuacji też jest jakieś wyjście i jakieś pozytywne aspekty, albo coś, za co możesz czuć wdzięczność, albo coś, co też nie zależy od ciebie i zrzucisz troszkę takiego ciężaru, jaki ty nosisz, myśląc o tym. Przed snem można też to zrobić w sposób na przykład pisać sobie afirmacje, albo swoje plany, swoje cele, lub modlitwa jeszcze jest taką rzeczą, która jest nakierowana na to, czego chcemy, a nie na to, co nie wyszło, co się nie udało i tak dalej. I co jest ważne, to mózg w nocy nie pracuje tak jak w ciągu dnia. Te myśli są takie, one się przewijają, ale nie są tak racjonalne jak w ciągu dnia. Nie są tak logiczne. I mogą się pojawić bardziej myśli lękowe, jakieś zamartwianie. Dlatego szacunkowo większa ilość jest samobójstw w nocy. Dlatego, że jest trudniej spojrzeć na sytuację logicznie i nie do końca te myśli można brać za takie logiczne, pewne przemyślenia. Jeśli te myśli ci dokuczają, jeśli dokucza ci to, że może są natrętne, może są o tym, czego nie chcesz myśleć już, albo chcesz się wyciszyć jakoś przed snem, zrelaksować, to zastosuj taką fajną technikę przyglądania się swojemu oddechowi. Obserwuj go, że oddychasz i skupiasz się na tym, że obserwujesz po prostu swój oddech. I na pewno twoje myśli będą odchodzić od tego. Co jakiś czas znowu będziesz wracała do tego, co na przykład miałaś wcześniej na uwadze, albo do swojego problemu. I jest to normalne. Wtedy po prostu, jeśli to zauważysz, to powracaj do obserwacji oddechu ponownie. I po pewnym czasie Twoje myśli będą spokojniejsze i zrelaksowane. Jest to taka skuteczna metoda takiej relaksacji umysłu i wyciszenia się, która pozwala nawet spokojnie zasnąć bez obciążenia jakimiś myślami, przeżyciami. Kolejną rzeczą, metodą, jaka może pomóc Ci w zasypianiu, to warunkowanie. Jest to termin nadany i udowodniony przez rosyjskiego fizjologa, behawiorystę Pawłowa, który przeprowadził eksperymenty na psach. Obserwując ich reakcję, zauważył, że dając im jedzenie, psy się śliniły, ale w późniejszym czasie psy, widząc osobę, która im dawała jeść, wydzielały ślinę. Pawłow za każdym razem, dając jedzenie psu, zaczął włączać dzwonek metronomu. Był to taki eksperyment, gdzie ten metronom był bodźcem, który z niczym się psu nie kojarzył. Pies go wcześniej nie znał i nie mógł go z niczym powiązać. Dźwięk metronomu był włączany przy dawaniu psowi jeść przez jakiś czas, tak przez ileś powtórzeń, po czym zaczął wpływać na wydzielanie śliny, sam ten dźwięk. Czyli na początku bodźcem bezwarunkowym było wydzielanie śliny na widok jedzenia, a później przerodziło się to w bodziec warunkowy, czyli takie wydzielanie śliny na sygnał metronomu. Na podstawie odkryć dzięki temu eksperymentowi Pawłowa dużo wiemy o ludzkich zachowaniach, przeżywaniu traumy, lęku, jakiejś awersji do czegoś lub kogoś. Tak samo to można wykorzystać, kładąc się spać. Robiąc jakąś rzecz lub czynność, mogą one zwiastować, że jest już pora na sen. No i dzięki temu organizm czuje się śpiący. Sygnały takie albo takie rzeczy powinny być wyraźnie zwiastujące porę snu, czyli takie zauważalne, takie odczuwalne, że coś robisz. Nie, że tam przejdziesz tutaj i już nie używasz, przypuśćmy, telefonu czy coś tam, tylko to powinien być taki, taka rzecz dość wyraźna, którą robiłabyś tylko przed snem. I ta rutynowa czynność powtarzana przez jakiś czas tylko przed snem będzie twojemu organizmowi troszeczkę podpowiadać, że to jest właśnie pora na spanie. I może twój organizm tak przygotowywać, że już na podstawie tej czynności twój organizm będzie wytwarzał melatoninę. Jest to metoda trochę kontrowersyjna, dlatego że niektórzy głoszą taką teorię, że przyzwyczajanie się do tego, żeby był jakiś bodziec do zasypiania, może później powodować trudność w zasypianiu, jeśli tego bodźca nie będzie. Czyli jeśli nie zrobisz tej czynności, to będzie ci wtedy trudniej zasnąć. Ale to już zauważ, co będzie dla ciebie lepsze. W tym nagraniu to już wszystko. Jeśli ci się podobało, będę wdzięczna za lajka.
A jeśli nie będziesz chciała opuścić następnych nagrań na różne tematy takie z życia wzięte, to zasubskrybuj. Do usłyszenia. Cześć.